Witam Was serdecznie z Mülheim. Jestem bardzo zadowolony z pobytu na kampie u Birgera. Przede wszystkim imponuje mi to, że Birger ze swoimi pracownikami w sposób bardzo czytelny, z jednej strony prosty, pokazał mi fundamentalne zasady zarządzania swoim rachunkiem. Martwi się poniekąd o moje pieniądze, dlatego bardzo to cenię. I to była jakby pierwsza lekcja, której się tutaj nauczyłem. Poznaliśmy pierwsze podstawowe strategie, które pozwalają osobom, które rozpoczynają pracę na, na rynkach finansowych, jak najszybciej, jak najmniej tracić. Dlatego bardzo rekomenduję spotkanie tutaj w Mülheim. Muszę powiedzieć, że do tej pory przez ostatnie trzy miesiące próbowałem, trenowałem na rynku, na rynku demo, na rachunku demonstracyjnym. W tej chwili tutaj wykonałem swoje pierwsze operacje na prawdziwych, na prawdziwych pieniądzach. Początek tygodnia był trudny, trudniejszy dla mnie. Wyciągnąłem pewne lekcje a propos ryzyka zarządzania własnym rachunkiem. Dzisiaj jest mój dzień, pierwsze wygrane, dlatego dopisuje mi humor. Pozostaje mi zaproponować Państwu te szkolenia, tak aby w sposób systematyczny pogłębiać swoją wiedzę i nie tracić pieniędzy. Zapraszam.